Dzień dobry, dzień dobry, witamy w następnym vlogu. My aktualnie jesteśmy na etapie ogarniania. Z racji takiej, że zbliżają się dla nas wakacje. Co prawda nie będą to wakacje w ciepłych krajach, nie będą to wakacje pod palmami, nie będzie to nawet wyjazd tygodniowy czy dłuższy. To będzie wyjazd na raptem 3 dni w miejsce, w którym podobno ma padać, przynajmniej tak mówi prognoza pogody, ale nas to w ogóle nie denerwuje. Aktualnie oddaliśmy Liamka, żeby poszedł sobie na spacerek i my zaczęliśmy pakowanie. Kupiliśmy takie fajne torby wiralowe z TikToka. Nie wiem, czy jeszcze gdzieś indziej były, pewnie tak, ale na wszystkich shortsach i na TikTokach mówili, żeby z Decathlonu brać taką torbę, bo ona idealnie mieści się w tą, wiecie, tą minimalną, najtańszą opcję lotów. Z racji takiej, że Liamek nie ma jeszcze 2 lat, no to on nie jest jakby pełnoprawnym podróżującym, więc mu z racji jego wieku przysługuje torba do 5 kilo. Dla nas przysługuje właśnie torba taką, jaką widzieliście, czyli jedna dla mnie, jedna dla Okci i w jedną i w drugą stronę. Próbujemy się wcisnąć ze wszystkim, co się da do środka i wydaje nam się, że może być ciężko. Ja już w ogóle, wiecie, logistycznie tak zaplanowałem swoje ciuchy, że ja potrzebuję tylko kilka koszulek, dwie tak naprawdę, po drodze, wiadomo, bieliznę. Jak będzie trzeba, to trzeba będzie coś wyprać na szybkości i tak dalej, żebym ja jak najmniej miejsca zajął, bo wiadomo, jestem największy. Natomiast nasz najmniejszy członek rodziny zajął już nam całą torbę. <laughs> Więc się skończy na tym, że będziemy musieli spakować się z Okcią do jednej. W ogóle jest to całkowicie inny wyjazd, bo my zawsze jak gdzieś wyjeżdżaliśmy, to wyjeżdżaliśmy przez biuro podróży, można powiedzieć. I mieliśmy zawsze potężne bagaże. I te potężne bagaże zawsze, tak jak mieliśmy limit 20 kg na głowę, zawsze do limitu dobijaliśmy, a nawet ostatnio jak na Zakynthos lecieliśmy, to kombinowaliśmy w taki sposób, żeby zmieścić się w tym limicie, bo niestety wychodziliśmy ponad. No i ostatecznie wyszliśmy ponad, ale pani chyba nie robiła z problemu na szczęście. Ale to jest właśnie pierwszy wyjazd dla nas, który my organizujemy sobie na własną rękę z małymi bagażami i jesteśmy tym bardzo podekscytowani, wiecie, bo ja ostatnio odczułem potrzebę, żeby pojechać gdzieś i to nie jest to miejsce, gdzie jedziemy, bo to miejsce, gdzie jedziemy, jest zbyt cywilizowane. Chciałem pojechać w mniej cywilizowane, bardziej egzotyczne miejsca na własną rękę i ja odczuwam taką potrzebę i chyba będziemy musieli ją w końcu spełnić. Na szczęście to jest, wiecie, taki pierwszy kroczek i taka kropelka w morzu moich potrzeb. W każdym razie, my się pakujemy. Dzisiaj już prawdopodobnie więcej nie nagramy, ale parę dni temu byliśmy z Liamkiem w zoo w Banzinie, niedaleko nas. Tak więc nagrywaliśmy tam co nieco, więc nie chcielibyśmy, żeby ta nasza pamiątka zniknęła, więc proszę bardzo, puścimy wam przez moment, a my widzimy się następnego dnia, prawdopodobnie już w Szczecinie, chyba że po drodze nam jeszcze coś wyskoczy. Przyjechaliśmy sobie do Banzinu, tutaj jest zoo, Okcia jakiś czas temu wyczaiła, ale uznaliśmy, że damy to te zoo, tutaj przyjedziemy wtedy, kiedy nie będzie nam się chciało za daleko jeździć.
Więc otóż jesteśmy.
No i nie będziemy mieć za dużo czasu, bo jest malutkie.
Tak, jest malutkie, jest blisko, więc to jest, wiecie, takie quick maths, nie?
O, pluszaczki kolejne do kolekcji.
Jest, jest. Bimbun, jesteś gotowy na podróż pełną przygód do zoo? Właśnie tam idziemy, no. Nie, tam nie, tam idziemy, no, albo tam. Tam idziemy.
Liamek miał plac zabaw, więc my mamy lody, ale jakie?
Ale dobra, no.
No, przepyszne. To niby chyba jest prawdziwe gelato, ale nie wiemy.
Ale nie było zakryte, a powinno być zakryte z tego, co kojarzę.
<laughs> No więc, no i nie jesteśmy we Włoszech.
Bo w Banzynie.
<laughs> Właśnie. Dobre? Pycha. Zamiana, ej, bo to moje. Ja mam cookies and cream i jakąś royal mint, a ty masz black and white i...
I lemon cheesecake.
Dobre, polecamy, jak ktoś będzie w Banzinie.
No.
<laughs>
No zobaczcie, tak się nazywają te lody, skąd braliśmy ta lodziarnia właściwie. Jest zaraz na środku promenady, tu jest ten taki zegar i jest ona w tym miejscu, więc polecamy. Ogólnie strasznie dobre, strasznie fajne, 2 euro, 2 euraski.
A po lodach Liamek naciągnął nas na bułkę z rybą.
Na prawdziwą niemiecką bułę z rybą.
Dosłownie przechodziliśmy obok, zaczął się tak drzeć, pokazywać na to stoisko.
No, ale wiecie, ale my tam z daleka przechodziliśmy.
No.
Wydaje mi się, że on po prostu połączył fakty, że w tym miejscu dostał lody, bo to dosłownie było zaraz obok.
<laughs> No, chyba tak. Więc mamy bułeczki. No, fajnie, <laughs> zjemy sobie. Jakie piękne golden hour.
O.
Jesteśmy w Szczecinie, tak jak mówiliśmy. Zostawiliśmy Liamka u mojej mamy, bo musimy iść na shopping. No, ja na shopping to już od dawna <laughs> muszę iść.
Szomp.
Nie śmiej się ze mnie.
<laughs> Śmieszny wyraz. Shopping.
Shopping. Nowy wyraz, no co? No, ale doszło do tego stopnia, że ja na ten nasz wyjazd prawie, że nic nie zabrałam. Ja spakowałam takie ciuchy, wiecie, na zapas, że tak powiem,
Do chodzenia po domu, czytaj po pokoju hotelowym.
licząc na to, że kupię coś teraz. Jak nie kupię, to lipa trochę, będę niezadowolona. Znaczy nie mam dużo do kupienia, tak naprawdę, no jedziemy, no ale wiesz, będę taka...
Nie jedziemy wtedy, czy... Obawiam się tego wieczora, bo to po prostu wejdziemy do 3 sklepów, do czwartego okcia już nie wejdzie, bo już nie będzie jej się chciało, bo doskonale ją znam. I będzie chodziła taka smętna i nawet jedzenie jej nie pocieszy.
No ale właśnie, moi drodzy, oprócz ciuchowych zakupów jedziemy również na, uwaga, Na co?
No ja nie wiem.
Jak nie wiesz?
No nie wiem, przecież...
Hintowałam ci dzisiaj to.
A, no na ten, do Starbucksa pewnie.
Tak, na pumpkin spice latte.
A już jest?
Już jest, już jest, już jest, już jest.
Bo może jeszcze nie ma.
Mam nawet jesienne paznokcie na tą okazję.
Już jest.
Gorgeous jesienne kwiatki. Pani powiedziała, że byłam pierwszą klientką w tym sezonie na jesienne paznokcie. Więc otwieram sezon! <laughs>
Big city life and never get nine, on it, Pokaż się. Pokaż się.
Nie, nie z tej strony mam troszeczkę. No, od razu lepiej.
Pokaż. Patrzcie, jaka zadowolona. Weszliśmy już do wszystkich sklepów takich bardziej znanych przez Okcie oczywiście. Czyli wiecie,
Może powinnam chodzić do tych, których nie lubię.
Zara, Bershka, jakieś takie pierdoły. Nic nie znalazła i widzicie, jaka niezadowolona.
No bo kurde, nic nie ma w tych sklepach. No nieważne. <laughs>
Nic nie ma w sklepach, Okcia nic nie ma w torbie. I tak lecimy do Londynu jutro. Reserved uratowało honor. Kierujemy się tam, do Starbucksa, ale jeszcze po drodze Okcia mówi, że musi zobaczyć świeczki w TK Maxie.
A jak jest? Bo jak ostatnio byliśmy, chyba w sierpniu, czy... no chyba tak.
Pojawiało się już coś.
To nic nie było.
Ale nie, już było coś.
Bardzo mało.
Malutko, ale było. Teraz idziemy jako pierwsi, otwieramy sezon jesieniarski. Jak rok temu. <laughs>
Jak to już są święta, nie zdążyłam na jesień nawet.
To już są dziady do orzechów, ale faza.
Nie to, że narzekam, ale... <laughs> Ej, ten jaki fajny, z kwiatuszkiem, no.
Ogólnie ładne. Wyglądają jak w tej Flora Point. O, Flora Point.
No.
Ty, jak szybko znalazłem w głowie tą nazwę.
Ale tam były ładniejsze. Co jak co?
Nie, to są takie same. Patrz, są jeszcze jakieś takie jesieniarskie.
Świąteczne głównie.
O patrz, no to nie jest, to jesieniarskie. Widzicie, są, o.
O tak, jak ładnie pachnie.
Tada. Widzicie, są rzeczy jesieniarskie. No jak każda inna w ciastkiem, no.
Ja lubię taki zapach. I pierwsza w sezonie Pumpkin Spice Latte, ale
Pierwszy w sezonie Oreo shake z Burger Kinga.
właśnie Kapi ma też to, co uwielbiam najbardziej. Chyba na równi... The fuck? Chyba na równi z Pumpkin Spice Latte, czyli właśnie shake Oreo z Burger Kinga. O Jezu, one są pyszne. <laughs> Będziemy kończyć tego vloga. Musimy iść do domu, przepakować nasze super torby. W ogóle ja nie wiem, ile ty tam powiedziałeś o tych torbach, ale one są paskudne. <laughs> Są paskudne?
Ohydne, pokazywałem je, ludzie wszyscy wiedzą, że to są te torby i one są przeokrutne.
<laughs> No są. Ale mamy nadzieję, że dzięki temu, że są paskudne, to przejdą idealnie tą, wiecie.
Ja jestem pewien, że ci, którzy już są tam kontrolerami, doskonale znają te torby.
Tak, na 100%. W każdym razie Kapi kupił też worki próżniowe na pompkę, którą mamy zresztą ze sobą w tych torbach. I to jest game changer. Jeżeli podróżujecie w Z bagażem podręcznym, to musicie mieć takie worki i pompkę, bo tyle, ile my rzeczy zapakowaliśmy. Ja w pewnym momencie miałam pustą torbę i nie wiedziałam, czy czegoś zapomnieliśmy.
Tak naprawdę moje rzeczy, Liamka rzeczy i Okci rzeczy spakowalibyśmy w trzy torby, w trzy worki próżniowe, ściągnęlibyśmy i wsadzili do jednej torby.
Do jednej. Tak. Tak, ale że udało mi się kupić co nieco, to musimy się przepakować niestety. No i ogarnąć się w ogóle. My nawet nie wiemy, o której mamy dokładnie lot, a jutro rano musimy być na lotnisku w Goleniowie.
Szczerze, szczerze mi się tak nie chce, że gdyby mi ktoś zaoferował, żebym został w łóżku, to bym został.
Ten wyjazd to będzie taki zapierdziel. My zawsze sobie to robimy na wyjazdach, ale tym razem to będzie...
<laughs> Totalny zapierdziel. I jeszcze z Liamkiem, który przechodzi kryzys wieku dwuletniego, to...
O Jezu. Będzie ekstra, ale cieszymy się mimo to, bo to jest nowe miejsce dla nas, dla Liamka, więc na pewno będzie fajnie mimo wszystko. Po prostu musimy działać tak, żeby robić wszystko pod niego, nie wymyślać sobie nie wiadomo ilu rzeczy do zrobienia, po prostu kierować się tym, czego on będzie potrzebować i nie nastawiać się na nic, a wtedy na pewno będziemy wszyscy spokojniejsi i wytrwamy to, przetrwamy. Było jechać do ciepłych krajów, Kapi.
No wiadomo, kurde.
<laughs> Dobranoc, widzimy się w następnym vlogu w Londynie.
Takim stresującym dla nas, bo chyba jeszcze przelotowym. Tego się najbardziej stresuję, czyli pierwszego lotu. Jak już wylądujemy w Londynie, to już git. Dobra, essa!
Bye!
So you're in a hurry? Well, you better calm down. We're all friends around you, just join the fun. 'Cause if you're in a hurry, you're missing the point. Should enjoy the fruits of life.